Szymon Miś, witam w trzecim odcinku programu NaPrawdę NIEobiektywNIE. A w nim dzisiaj powiem o lex Czarnek i o tym, że Polska straciła Radę Medyczną, czyli Radę Ekspertów przy premierze Morawieckim. Otóż, lex Czarnek to jest oczywiście powrót do przeszłości, powrót do PRL-u. Wbrew temu, co chce też powiedzieć pan minister, to jest jawne nawiązanie do czasów PRL-u, czyli centralizacji państwa, centralizacji szkoły i tego, że jedna osoba ma wpływ na kilkaset tysięcy ludzi chodzących do szkoły, uczących się i wprowadza najgorszą zasadę z możliwych, czyli liberum veto do szkół. Jeżeli jednemu rodzicowi nie pasuje, to żadne zajęcie mogłoby się nie odbyć, oczywiście poza tymi katolickimi, kościelnymi, zgodnymi z liniami partyjnymi, programowymi i kościelnymi. To jest jedyna różnica z PRL-em, bo w PRL-u były przeciwne właśnie Kościołowi, a przychylne lewicy, przychylne świętu pracy, etc. A tutaj mamy odwrotnie, przychylne wszystkim lewicowym postulatom, nie tylko, bo także liberalnym, a za to prokościołowi, pro-life, prodebilizm i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, inne pro dziadostwa. No także po prostu będzie tutaj teraz miała dużo do powiedzenia pani kurator Nowak, która jest znana oczywiście z tego, że nie chce się szczepić, która uważa, że szczepionki są eksperymentem. Będę oceniał w przeciwieństwie do pana ministra Czarnka, który i powiem po prostu, że to są głupoty, brednie i za takie coś ktoś powinien odpowiedzieć na czele z panią kurator Nowak, ale także przede wszystkim pan minister Czarnek, który to wymyślił i dał jej taką fuchę. No oczywiście z tego co wiadomo jest to człowiek pana Terleckiego, więc nie poradzi sobie z tym, nikt jej nie zdejmie. No, pan Terlecki jest nienaruszalny, bo jest prawą ręką prezesa Kaczyńskiego. Więc niestety, ale tak będzie dalej. Oczywiście też przypomnę, że pani kurator Nowak oczywiście chciała zakazać dziadów, niczym komuniści pod koniec lat 60. Więc po prostu tak już jest. I tak po prostu będzie. No i niestety, ale dzieci, mam nadzieję, że nie zostaną zindoktrynowane, bo na szczęście dzieci są na tyle mądre, bo pamiętają już tylko wyłącznie rządy PiSu, więc dla nich nie będzie działać to, że Tusk jest zły, że Platforma jest zła, że Lewica źle rządziła, bo po prostu tego nie pamiętają, a opowiadanie im historii o tym nic nie da, bo będą pamiętali, że to PiS zabiera im wolności, Kradnie im dzieciństwo, nie chce dać im takich wolności, jak ich mają koledzy na zachodzie. A przecież dobrze wiedzą, co się na zachodzie dzieje, bo w dzisiejszych czasach po prostu jest globalizacja. Nie da się po prostu tak zamknąć ust, jak młodemu pokoleniu w PRL-u, które i tak walczyło z okupantem komunistycznym. Teraz niestety musimy walczyć z okupantem na swoim podwórku z Polski. Czy finansowanym z obcych pieniędzy, na przykład moskiewskich, to już jest sprawa dyskusyjna, ale skoro mamy podsłuchy na Pegasusach, to jest fakt, a to jest współpraca ze służbami izraelskimi, jest to zdradą stanu, więc po prostu tak czy siak tak to działa. I jest to zdrada i jest to działanie na korzyść obcych państw, nie Polski. Po raz kolejny, tylko mocodawca trochę inny, być może z tego samego państwa. Mówiłem też o Radzie Medycznej. No tutaj trochę sprawa jest bardziej skomplikowana, chociaż też mi się wydaje do rozwiązania. No tak jak też trzeba wspomnieć, że 13 z 17 członków zrezygnowało z funkcji, chce odejść. Wcale im się nie dziwię, bo wykonywanie zawodu tam, gdzie ich się nie chce, w końcu może zdyskredytować i jakoś odrzucić. Wcale się nie dziwię, że odeszli, bo naprawdę to, co się dzieje, jest tragiczne w służbie zdrowia i nie chcą tym markować sobą, chcą pomagać po prostu tak, jak to robili dotychczas. I mam nadzieję, że będą dalej pomagać. Też wiem, że pan profesor Grzesiowski chce dołączyć ich do Rady Medycznej przy Polskiej Akademii Nauk. Także mamy trochę Radę Medyczną w Radzie Medycznej, państwo w państwie. Niby nie pochwalam, ale w tym wypadku takie państwo w państwie będzie musiało się wtworzyć w każdej instytucji, żeby po prostu jako tako to działało i żebyśmy mieli jakieś niezależne od państwa, od PiSu stosunki, jakieś niezależne po prostu instytucje, które będą działały, na przykład jak Najwyższa Izba Kontroli, która bada wszystkie nieprawidłowości i wszystkie machloje, które robi ten rząd. I mam nadzieję, że tak dalej będzie robił Marian Banaś teraz z jego ludźmi, bo tak dalej być nie może, że po prostu PiS zawłaszcza nam wszystko. I tym pesymistycznym akcentem chciałbym dzisiaj zakończyć już odcinek trzeci programu NaPrawdę NIEobiektywNIE. Szymon Miś, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do usłyszenia także na YouTubie i Spotify. NaPrawdę znajdziesz na Facebooku, YouTubie i Spotify, a także na stronie naprawdę.blog oraz na Twitterze, gdzie możecie przeczytać moje prywatne tweety pod linkiem szymis97. Zapraszam również do oglądania programów NaPrawdę, NaPrawdę NIEobiektywNIE i wraz z Agatą Lincą NaPrawdę Zgodne Przeciwieństwa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.